Dzień dobry, dzień dobry, gwiazdko moja kochana. Zobaczmy sobie połowa grudnia, jak się czujesz, jaka energia w Tobie dominuje i zobaczmy, na czym teraz masz się skupić. Chciałabym tutaj, słuchajcie, karta wyskoczyła. Zobacz, na czym masz się teraz skupić? Na tym, czego tak naprawdę pragniesz. Masz się połączyć. To jest to wszystko powiązane z tym, co Wam mówiłam wczoraj. Powiązanie się ze swoją prawdą. Ty tak naprawdę teraz rozmyślasz, czy to, co robię, jest na pewno tym, co powinnam robić. Czy to, w co wkładam energię, jest na pewno tym, gdzie powinnam lokować tą energię. To jest takie zastanawianie się. Końcówka roku może doprowadzać Cię, no w końcu 2025, czyli dziewiątka, do zakończeń, do tego, gdzie Ty chcesz dalej iść. I taka rada dla Ciebie w tym momencie, no a inną talię sobie wezmę i zobaczę sobie radę. Jakoś tak poczułam, że przesłanie dla Ciebie wyciągnę zamiast karty Tarota. Jakie przesłanie w tym wszystkim? Jeżeli czujesz zagubienie, jeżeli nie czujesz się taka do końca spełniona, że to, co robisz, jest na pewno tym, co powinnaś robić. Ćwiczenie czyni mistrza. Poprzez codzienne ćwiczenia doskonalisz swoje zdolności, talenty oraz wzmacniasz wiarę w siebie. Skup się na czymś. Do końca roku postanów sobie, że skupiasz się na jakimś jednym ćwiczeniu, które wykonujesz codziennie. Może to być ćwiczenie Twojego ciała, może to być medytacja. To jest niesamowite, bo ja dzisiaj właśnie zaczęłam ćwiczenia i wykupiłam cały karnet na cały miesiąc Unlimited Pilates and Yoga. No to kochani, wszystko się zgadza. Z nowym rokiem zaczynamy coś wspaniałego, coś nowego. Daj znać w komentarzu, jak to z Tobą rezonuje, jak się czujesz i czy przede wszystkim bierzesz to ćwiczenie dla siebie.